Ho! Nawdychałam się lakieru. Ble. Jestem cała w kłaczkach. Cześć wszystkim! Witam Was na kanale Magdalena Gryczka. Ja jestem Magda i zapraszam Was na tutorial. A jeżeli jesteście ciekawi, skąd te kłaczki się wzięły, oglądajcie dalej. Dzisiaj zajmiemy się bardzo prostym projektem makramowym, a mianowicie zrobimy makramowego liścia. Pomyślałam, że to będzie fajny taki projekt na niedzielę akurat, bo dzisiaj w niedzielę to nagrywam. Wrzucę pewnie jakoś w poniedziałek, zobaczymy. I to będzie fajny, prosty wstęp dla ludzi, którzy chcą szybko uzyskać coś bardzo widowiskowego. Bo według mnie takie liście, zwłaszcza jak się zrobi takie większe liście, takie jak dzisiaj będziemy na przykład robić, on będzie prawie na całą kartkę A4, więc spory, <laughs> robią mega efekt, zwłaszcza jak to się zrobi z takim fajnym pomysłem, że nie jednokolorowy liść, tylko to, co zobaczycie później. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba, a wszystkie liście, które zrobicie, wrzućcie na Instagrama i mnie oznaczcie. Tutaj jest gdzieś mój Instagram, gdzieś go tutaj wrzucę. Na pewno skomentuję, polubię, dam łapki w górę, wszystko, chwalmy się tym, jakie fajne możemy rzeczy makramowe robić, co? <laughs> Zwłaszcza jakie Wy fajne rzeczy makramowe zrobiliście, bo to jest najważniejsze w tym wszystkim. Jeżeli chcielibyście więcej takich makramowych rzeczy, to zostańcie ze mną na kanale, subskrybując go i dając dzwoneczek. Dzięki temu fajnie docenicie moją pracę i będziemy w stałym kontakcie. No dobra, to przechodzimy do naszego listka. Będą nam potrzebne patyk, na którym chcemy ten listek zawiesić, sznurki skręcane 3 mm. Ja u siebie dzisiaj wybrałam dwa kolory, bo będziemy robić monsterę variegatę. W sensie jej liść. <laughs> Tak jak zazwyczaj. Potrzebujemy nożyczki oraz grzebień, jak i również lakier do włosów. Dzisiaj również wzięłam miarkę, taką krawiecką, zwykłą, kartkę oraz ołówek i gumkę, bo będziemy na żywo projektować ten listek. To dobra, to chyba zaczynamy, co? <laughs> Zdejmujemy niepotrzebne rzeczy na podłogę, bo mam podłogę blisko. Chcielibyście wiedzieć, w jakich warunkach dzisiaj to nagrywam, <laughs> bo wygląda to przezabawnie. Tak, tego na razie nie potrzebujemy. Zostawimy, a tego też to odłożę na bok. I zostaniemy z naszą kartką, patykiem oraz ołówkiem i gumką. Więc tak, najpierw chciałabym zaprojektować liść. Widzę mniej więcej, jakiej długości jest patyk. I teraz chciałabym odpowiedzieć na pytanie, ile chciałabym na tym patyku mieć tych liści, żeby to fajnie wyglądało. Pomyślałam, że fajnie to by wyglądało, jakby był jeden taki duży na środku I takie mniejsze po bokach. Jeden taki średni, a drugi taki mniejszy, żeby to jakoś fajnie skomponować. Teraz będziemy robić ten największy liść, bo można powiedzieć, że ten mniejszy to po prostu to samo, tylko mniejsza ilość sznurka jest potrzebna. Więc tak, ten największy chciałabym umieścić na środku mojego kijka. Powiedzmy, że ten kijek niech będzie, to będzie ciężko. Niech będzie tak, żeby on potem jakoś sobie fajnie właśnie wisiał na tym łuku, prawda? Ten jakby łuk do dołu. No dobra. To zakładam, że fajnie by było, jakby ten liść sięgał mi dotąd. Czyli jest to na jakieś, już Wam mówię, no jest to na 20 cm. Pi razy oko. Teraz wiemy, że liście monstery są takie, nie są takie podłużne, tylko są takie bardziej obłe, tak? Tutaj Wam gdzieś pokażę zaraz zdjęcie liścia monstery. <laughs> Jakby nikt nie widział monstery nigdy w życiu. Najpierw na pewno ciśniemy tak mocno na boki. To jest coś w ten deseń, tak? Jak te linie idą. Nie zwracajcie uwagi na to. Fajnie by było, nie wiem, czy mi się to uda, ale to fajnie by było, gdyby udało nam się zrobić jakąś dziurę, prawda? Żeby podkreślić monsterowatość tego liścia. Wszystko to zależy od tego, jak mocny mamy lakier do włosów, czy na przykład krochmal. Myślę, że do tego fajnie by się przydał krochmal. Nie mam go w domu, dlatego nie użyjemy krochmalu. <laughs> Bo nagrywam to w niedzielę, tak trochę pod wpływem chwili, ale chciałam Wam coś kreatywnego zrobić po takiej przerwie. Dzisiaj pracujemy na sznurkach z Polimexu, więc zobaczymy, jaką mają jakość. <laughs> Tak, przyjmijmy, że jakąś dziurę tutaj sobie zrobimy. No i oczywiście białe paski. Gdzie byśmy chcieli mieć, napiszmy dziura. D to jest jak dziura. Wszystko jasne. <laughs> Gdzie byśmy chcieli mieć plamki bieli? To przyjmijmy, że tutaj takie dwa paski. Jeden grubszy, drugi chudszy. Pociągnęłabym tutaj taki większy pasek i gdzieś tutaj bliżej końca. Coś w tą stronę, tak? Czyli to jest biel, biel, biel oraz biel. Tak to u nas wygląda.
W takim razie, jak to jest mniej więcej obmyślone, przemyślane, przechodzimy do cięcia sznurków. Nasz sznurek wiodący, dajmy na to, że będzie miał tutaj 21 cm. Zróbmy to z zapasem po prostu, co nie? Żeby ewentualnie potem przycinać i mieć na spokojnie nie martwić się długością naszych sznurków, tak? Tutaj mamy 21 cm sznurka wiodącego razy 2, bo to jest sznurek wiodący, który zamocujemy na naszym kijku. Czyli tutaj będzie dwa razy ten sznurek wiodący, czyli 2 razy 21 i musimy dodać jeszcze trochę centymetrów na sam oplot sznurka. To mamy na pewno 42. Ok, sprawdźmy, jaką ma ten sznurek, o może ten kijek. Tak, to jest 6 razy 2, 12 cm, zróbmy na 14 cm. Przez 14 cm to jest 56. Więc nasz sznurek wiodący musi mieć 56 cm. Nasze sznurki boczne. Przyjmijmy znowu, że będziemy mieć to z lekkim zapasem. To będę je cięła na 10 cm. Razy 2 znowu, bo tu będzie mocowane na sznurku wiodącym, czyli mamy 10 razy 2, czyli 20. I do tych 20 dodajemy, przyjmijmy 4 cm na oplot w tym miejscu. Czyli będę je cięła na 24 cm. To ile tych sznurków, to zaraz, zaraz zobaczymy, bo nie jestem pewna. To co? Tniemy. Tą kartkę na razie tu zostawię, żeby nam się fajnie utrwaliło i żeby nie było żadnych niedomówień. A ja tutaj zaraz będę cięła. O Boże, po co ja to zabrałam? Na sznurek. Gdzie jest moja miarka? Tu jest moja miarka. Okej. Najpierw tnę sznurek na... Zrobię to poza... O Boże, przepraszam. Zrobię to poza ekranem, bo mi się nie zmieści 56 cm na mojej podkładce. <laughs> Jak testowałam ten sznurek, to on się tak ładnie nie rozczesuje jak na przykład Lovely Cottons. Więc można powiedzieć, że ten listek będzie przy okazji testem tych sznurków z Polimexu. Bo mówię, kupiłam, nie mam pojęcia, jaka jest jakość. Sprawdzimy, zobaczymy. Jak coś to będziemy kupować gdzie indziej. Proszę bardzo, to jest obiecane 56 cm. Nie będę Wam tego mierzyć, ale Wam zaplotę węzłem mocującym na moim kijku. Tak? Czyli, tak jak pokazywałam to na innych filmach, składamy sznurek na pół, kładziemy go na kijku, podnosimy, przeplatamy przez niego resztę naszego sznurka i zaciskamy. I jak możecie zobaczyć, to wyszło na styk. Tak? O, już Wam pokażę. O, patrzcie, wyszło na styk, więc jest ok.
Tutaj tylko poprawię. O. Trochę się śliska na tym kijku, bo to jest kijek z wierzby, jak dobrze pamiętam. Ja go kupiłam w stylu boho. Mają przepiękne, przepiękne kijki i sznurki. Bo między innymi sami produkują sznurki, w sensie mają własną kolekcję sznurków, więc ekstra. No dobra, to teraz przechodzimy do cięcia reszty naszych sznurków. I tniemy ich dużo. Ja Wam powiem potem, ile mi ich wyjdzie, bo ja muszę to robić trochę na oko, bo jeszcze nie doszłam do wprawy wyliczania, ile dokładnie takich sznurków potrzebuję na liścia. No ale spoko, damy radę, <laughs> dźwigniemy to, prawda? Mamy na razie 16 sznurków zielonych, teraz obetniemy trochę białych i zaczniemy robić liścia od góry, a potem w razie czego będziemy docinać nasze sznurki. I oczywiście tniemy parzystą ilość tych sznurków, bo będziemy je zaplątywać wokół naszego sznurka wiodącego w parach. Więc mamy 16 sznurków zielonych, docięłam jeszcze 4 sznurki białe, więc możemy przystępować do zaplatania naszych sznurków wokół sznurka wiodącego. Więc tak, poprawiamy sobie, żeby to tak ładnie leżało. Ok. Mamy to. Odkładamy naszą miarkę i odkładamy nożyczki. Szykujemy sobie dwa sznurki. Zaczniemy sobie od sznurków zielonych na górze. Sznurki składamy na pół. Tutaj widzicie, jak na przykład złożyłam. Jeden ze sznurków kładziemy pod sznurkiem wiodącym. W ten sposób, tak? Teraz drugi sznurek, który również jest złożony na pół, nakładamy go jakby na ten sznurek wiodący i w jego pętelkę wkładamy końcówki sznurków poprzedniego sznurka, tego dolnego, i końcówki sznurków górnego sznurka wkładamy w pętelkę tego dolnego. Tak? I zaciskamy. Mocno, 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 żeby nam się nie ślizgało. I podsuwamy do góry, bo ja bym chciała, żeby tak się szybko ten liść zaczynał. I patrząc na nasz wzór, możemy jeszcze jeden zielony fragment nałożyć w ten sposób, zieloną parę, ale ja postanowiłam teraz zająć się parą mieszaną. I poprzednio prawy sznurek był poniżej sznurka wiodącego, lewy był na górze, a teraz zamieniamy stronami. Czyli lewy sznurek jest pod spodem, a prawy jest na górze. I zaplatamy to dokładnie w ten sam sposób.
Mocno zaciskamy, bierzemy sznurek wiodący i zaciskamy gdzieś wyżej. O. I kontynuujemy plątanie tych par, sznurków w parach, jakby biało-zielonych, do momentu, aż nam się skończy taka biała sekcja. I znowu robimy tak, że prawy sznurek jest pod sznurkiem wiodącym. O, na pół. I lewy sznurek doplątujemy. Niektórzy lubią robić te pętelki wszystkie na jedną stronę. Ja wolę robienie tego na zmianę, bo według mnie dzięki temu uzyskujemy bardziej ścisły splot w tym miejscu, że te bułeczki sobie nawzajem nie przeszkadzają. Ok, dorobimy chyba jeszcze jeden biały. Tak, na taką wielką białą plamę. Bo tutaj przyjmijmy, że będą trzy sznurki białe. Tu będą dwa sznurki białe, tu będzie jeden i tu będzie jeden sznurek biały. Myślę, że to będzie wyglądać wystarczająco spoko. Bo nam taka fajna zeberka, nie wiem, bardzo mi się to podoba. I teraz kontynuujemy z zielonymi sznurkami aż do momentu tej sekcji. Jeżeli przykładowo jest sytuacja, że po takim stanie naszej pracy idziemy się napić kawy, wracamy i nie pamiętamy, który sznurek, czy prawy, czy lewy powinien być pod sznurkiem wiodącym, to mam dla Was prosty sposób. Więc tam, gdzie jest ta bułeczka, tak jak na przykład tutaj, to po tej stronie sznurek, kolejny sznurek miała być pod spodem. Czyli tutaj mamy bułeczkę po prawej, więc prawy sznurek ma być pod sznurkami wiodącymi. Proste, prawda? Wiecie, co jest bardzo fajnego w liściach? Że się ekstremalnie szybko robi. Ja wam mówię. No bo to tak naprawdę jest tylko zaplecenie dwóch typów węzłów, czyli mamy węzeł wiodący i takie węzły na pary. Czy jakby węzeł mocujący, nie wiodący, przepraszam. I takie węzły na pary, a cała reszta polega na rozczesaniu, o, poprawię, na rozczesaniu tych sznurków i ułożeniu ich pod lakierem. Więc to tyle. A efekt naprawdę bywa bardzo mocny, bardzo zauważalny, robi wrażenie po prostu. Wiem, że na razie to wygląda jak taki kwadrat, <laughs> bo wycięliśmy sznurki dokładnie tej samej długości, ale wszystko będziemy modyfikować pod koniec, jak spryskamy to lakierem. Pierwszy raz, tak, bo będziemy spryskiwać chyba dwa razy. Jak spryskamy to po raz pierwszy lakierem, a potem będziemy wycinać. Kształt mniej więcej taki, jaki tutaj zaprojektowaliśmy na naszej kartce.
Dobra, został mi tylko jeden sznurek <laughs> zielony i jeden biały. Na razie białego nie potrzebuję, dopiero w kolejnym. No, chociaż może teraz zrobię jeszcze parę z białym, żeby tu już był biały. No i teraz już muszę dociąć sznurki. Teraz jak tak sobie zaprojektowałam, wiem, że potrzebuję jeszcze jeden, bo tutaj mamy mieć plamkę białą z dwóch białych sznurków, tutaj z jednego białego sznurka i tutaj znowu z jednego białego sznurka, więc na pewno potrzebuję 3 białe sznurki mieć. Długość 24 cm, tak jak poprzednio. Mamy 3 białe sznurki, tak jak zaprojektowaliśmy. Teraz idziemy do zielonych i tniemy zielonych. Tak trochę. No i na pewno, bo tutaj będziemy mieli drugi biały, czyli raz zielony. Tu będą dwa zielone, czyli 3, 4, 5 zielonych to minimum. Wytniemy jakieś 10 zielonych. Nie 10, bo... A nie, 10... Nie. 9 zielonych. Wytniemy jakieś 9 zielonych i zobaczymy. Więc tak, jest pocięte. Mamy 3 sznurki białe oraz 9 sznurków zielonych. Więc wracamy do naszego zaplatania. Tak jak obiecałem, robimy drugi biały pasek. Czyli bierzemy znowu parkę kolorów. Te dwie białe nam zajęły trochę więcej miejsca, więc przyjmijmy, że te dwa białe elementy będą w tej białej partii. I tu po prostu zrobimy jeden biały element, więc będziemy mieli trochę sznurków w zapasie. I myślę, że jeszcze jedno zrobimy i będziemy mogli rozczesywać nasz. O, widzicie, zostały nam tylko dwa sznurki.
Tak wystarczy, bo patrzcie, te sznurki dolne nam fajnie sięgają do końcówki sznurka wiodącego, więc myślę, że nam się to tak fajnie ułoży, bo trzeba pamiętać, że to pójdzie grawitacyjnie trochę w dół, czyli będzie mniej więcej coś takiego. Chyba fajnie, co? <laughs> Zaraz zobaczymy. Rozczesujemy. I jak widzicie, ten sznurek nie jest bardzo wysokiej jakości, bo tam się takie farfocle robią na końcach, a w dodatku te sznurki, z których on został skręcony, nie są najchudsze, najszczuplejsze. Więc na przykład Lovely Cottons mi się fajniej rozczesywało niż to. Widzicie, ile on tej farfocli? Lovely Cottons mi jeszcze tego nie zrobiły, ale kontynuujemy. Możliwe, że ostateczny rezultat będzie satysfakcjonujący. Zobaczymy. Naszą makramę rozczesałam na wyłączonej kamerze, żeby wam się zbytnio nie nudziło, bo robimy dokładnie cały czas to samo. Teraz chciałabym wyciąć nasz projekt, żeby mieć kształt zachowany. I od niego będziemy odrysowywać, nie odrysowywać, od niego będziemy wycinać naszą makramę. Ok, projekt wycięty. Teraz kładę kłaczek. Teraz kładę naszą makramę, rozczesuję ją jeszcze raz, tak przeczesuję, żeby się ładnie ułożyła. Tak naturalnie, w miarę.
Czyli tak trochę w dół, to przeczesuję, żeby było właśnie naturalniej. Czyli żeby było tak, jak się układa liść, ewentualnie tak, jak działa grawitacja. Tak? Bo wiadomo, jak nasz liść będzie wisiał. Ten sznurek, który rozczesuję, który kupiłam, jest dość puchaty, więc najpewniej będziemy potrzebować z obu stron lakieru do włosów. Więc tak, na samym początku przygładzam sznurki, prasuję jakby ręką i zdejmuję wszystkie kłaczki. Tak? Tak to wygląda. Teraz odsuwam herbatę, bo nie chcemy mieć lakieru w herbacie. I dość obficie spryskuję całość liścia. A potem będziemy musieli trochę poczekać.
A few moments later.
No okej. Nasz liść wysechł. Tak, lakier jest już wyschnięty, więc na mojego liścia w tym momencie nakładam nasz projekt. Tak? Wzdłuż naszego sznurka wiodącego. Sobie trochę przekręcę, żeby łatwiej mi się cięło. Wezmę większe nożyczki i przycinam wzdłuż linii naszego projektu, naszego szablonu tak naprawdę w tym momencie. Tutaj górę nie przycinam, tylko ją ułożymy ładnie. Może tak lekko podetnę, żeby nie było takiego brzydkiego rogu. Ok. O nie. O, teraz już ładnie. Tak, i możemy lecieć w drugą stronę. Wszystkie niedoskonałości zaraz poprawimy, jak tylko zdejmiemy nasz szablon. Cięcie tego sznurka nie jest najprostszą rzeczą pod słońcem. Dobra, tutaj tak na razie brzydko, podniesiemy do góry. Po prostu tutaj spróbujemy tak uklepać. I znowu utniemy trochę rogu, żeby było ładniej. Zdejmujemy. Docinamy jakieś szczegóły. Nawet możemy podnieść naszego liścia, żeby sobie pomóc dociąć szczegóły, czy na przykład zaokrąglić różne, różne brzegi, tak, żeby to wyglądało ładniej. Odwracamy nasz projekt na drugą stronę. Tak dłonią przeczesuję jeszcze raz te sznurki, żeby zeszły, jakby żeby były wzdłuż, tak. Obcinam wszystkie sznurki nadmiarowe po tej stronie, tak, żeby nam nic nie wystawało tak brzydko.
Widzicie, o, jeszcze tutaj. Tutaj tak dość dużo mi się zawinęło, jak widać. I na koniec naszą drugą stronę projektu również spryskujemy dość obficie lakierem do włosów, żeby ją fajnie utrwalić. Żebyśmy mieli fajnego, sztywnego liścia, bo to w końcu o to w tym wszystkim chodzi, co nie? Żeby nam się nie zawijał i nie był brzydki, jak będziemy go wieszać na ścianie. Ho! Nawdychałam się lakieru. Ble. Jestem cała w kłaczkach. Tak wygląda nasz liść ostatecznie. Spryskałam go lakierem jeszcze raz. Palcem zrobiłam dziurki. Palcem rozchyliłam tutaj te warstwy, żeby się utworzyły takie dziurki prawie jak w monsterze. Będziemy mogli go jeszcze ponownie utrwalić, żeby te dziurki były bardziej widoczne i żeby nam się nie zamykały na przyszłość. Ale myślę, że powstała całkiem fajna, widowiskowa makrama. W sensie to jest pierwszy z trzech liści makramowych, który na tym kijku zawiśnie. Ale według mnie powstał bardzo widowiskowy liść i przypomina monsterę variegatę. Przynajmniej moim zdaniem. Piszcie w komentarzach, czy również Wam przypomina tą monsterę. I pokazujcie mi własne pomysły na wykorzystanie takiego prostego tutorialu na liść. Co do jakości tych sznurków. Jak sami widzicie, mimo tego, że te sznurki były trudne w rozczesywaniu, udało nam się stworzyć bardzo ładny liść. Tak, fajny, który jest taki mięsisty, a przy okazji nie wygląda źle. Widać pojedyncze nitki, ale według mnie wygląda to bardzo ciekawie. Wygląda to w porządku, bo może to naśladować takie prawdziwe żyły w roślinie. Mimo tego, że moja pierwotna ocena tego sznurka była to po tym jak wyszedł ten liść, to jestem zadowolona, jak to wyszło. Jeżeli film Wam się spodobał, to dajcie łapki w górę dla zasięgów, bo to dla twórcy jest zawsze bardzo istotne. Subskrybujcie, dając dzwoneczek, żebyśmy zawsze zostali w kontakcie. Jak i wpadajcie na mojego Instagrama, na którego wrzucam różne makramowe rzeczy i dużo się udzielam na story. Wtedy na pewno będziemy w kontakcie. Co? To tyle. Pokazujcie mi te liście. Pa, pa!